To rolka, więc będzie krótko i szybko. Po więcej zapraszam na YouTube do medytacji somatycznej, ale taki praktycznik do ponownego zamieszkiwania w domu ciele. Po pierwsze, sprawdź, jak jest. Jaki jest klucz, który Ciebie sprowadza do siebie. Może oddech, może rotację, może podskok, tak żeby poczuć siebie w ciele trochę bardziej. Zbliżyć się, wejść przynajmniej do przedpokoju. Potem, czy nie ma jakiegoś nieproszonego gościa, głosu wewnętrznego, który bardzo Ci przeszkadza. Umieść go w jakimś wygodnym miejscu, choć na chwilkę. I rozejrzyj się dalej. Poszukaj z intencją zauważenia, czy jest jakieś miejsce, które potrzebuje opieki, albo miejsce, które czuje moc i chce się wyrazić. Zauważ, dotknij swoją skórę, najbliższą granicę i rozciągnij się w swojej przestrzeni domu ciała, zamieszkując coraz bardziej u siebie. Polecam te krótkie przypominajki i po więcej zapraszam do medytacji na YouTube i do rozejrzenia się po sklepie online. Wciąż przed nami nowy i ostatni cykl Czułej Siły Obecności już od września. Niech Ci będzie dobrze u siebie. Urządzaj się.